Witam Was serdecznie. Słuchajcie, chciałabym prosić o Waszą opinię na temat tego, czy to czytanie w takiej formie, że każdy trygon czytam razem, czyli trygon ognia, baran, lew, strzelec, trygon wody, rak, skorpion, ryby, powietrza, bliźnięta, waga, wodnik oraz trygon ziemi, byk, panna, koziorożec. Czy to Wam się podoba? Jak, jak się odnosicie do tego sposobu czytania? Ponieważ ja widzę bardzo dużo mm, wspólnego jednak i te wstępy, które robiłam w tych czytaniach właśnie, żeby również brać pod uwagę planety inne niż, niż te, w których mamy Słońce, jest to dosyć ważne. I, i to, to, że te planety tworzą między sobą trygony, właśnie wpływa jedno na drugie i to jest dosyć istotne. Więc chciałabym po prostu taką Waszą opinię, żebyście, żebyście tutaj powiedzieli, czy Wam się to podoba, jak do tego podchodzicie, jak to odbieracie. Ciekawa jestem, czy tutaj będzie widać ostrość. No mam nadzieję. Wszystkiego dobrego życzę w takim razie. Zapraszam na wszystkie czytania czerwcowe i jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam serdecznie.